Cześć wszystkim, z tej strony Angel six six six, a ja dziś prezentuję wam grę Crash Drive trzy. Grałem już też w dwójeczkę, generalnie wszystko wymaksowałem, ale dziś pokażę wam trójkę i zaraz widzimy się na pierwszej planszy, którą właśnie widzicie w tle. Będziemy po takim średniowiecznym zamku pomykać sobie. Do zobaczenia za moment. No to słuchajcie, jesteśmy. E, jako challenge e, zostały mi wybrane samochody, którymi będą, e, e, no wiecie, co chciałem powiedzieć, przejęzyczyłem się. E, ktoś mi wybiera samochody, e, które będę wam prezentował w trakcie tej recenzji. Słuchajcie, ta giereczka e, jest mega fajna, e, zresztą jak wszystkie, które wam na kanale e, jak dotąd pokazuję, e, bo jeżeli lubicie pojeździć samochodami, e, to po prostu musi się wam spodobać. Jak widzicie, teraz akurat e, jestem w trakcie jednej z losowych misji, które wam chciałem pokazać i jest trochę zamieszania, bo trzeba dopaść gościa, który tam jest z koroną. E, niestety on tu nam zwiewa. E, tyłem jeździ, co za szaleniec. O właśnie, Mini zabrało Miniakowi koronę. Ja też spróbuję odbić tą koronę. Oj, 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 co tu się dzieje? A jako challenge dostałem bardzo trudny samochód do tego, żeby to zrobić. Generalnie gra posiada... No, ukończono na szóstym miejscu. Gra posiada mm, kilka plansz, które wam pokażę wszystkie e, zaraz, wkrótce. I na planszach mamy różne zabawne rzeczy. Tu na przykład macie boisko i, i spróbujemy strzelić gola. No dobra, on tutaj nie chciał, żeby ta bramka wpadła. O, zostaw tą piłkę! Dobra, będzie gol, będzie gol, słuchajcie. Czuję, że to jest mój dzień. Bum, gol, tak, proszę państwa, to było wspaniałe. Eee, o co chodzi w grze? E, mamy, jak wspomniałem wam, e, kilka trybów jakby zabaw na każdej z plansz. E, plansze są różne, bardzo skrajne i jest to bardzo, bardzo fajne. Generalnie model jazdy jest świetny, jest rewelacyjny, zręcznościowy model jazdy. E, I za co zdobywacie tutaj pieniądze, za które sobie kupujecie potem, e, słuchajcie, samochody. E, za takie sztuczki, które robicie, mm, nawet e, nie wykonując ich podczas e, turniejów, e, znaczy, no jak nie ma turnieju, tak?
E, można zarabiać pieniądze zbierając takie skrzynki. Dostajecie pięćset, zdarzają się skrzynki, słuchajcie, aż po tysiąc pięćset, ale to jest rzadkość. E, natomiast e, ja wam pokażę, dlaczego ta gra jest e, zabawna, bo producenci tutaj, uwaga, słuchajcie. Down, down, down. Producenci spowodowali, że zrobili sobie jakieś takie różne żarty, tak ja to przynajmniej, słuchajcie, odbieram, w trakcie których można sobie urozmaicać rozgrywkę, no bo kto widział na przykład, że można kopać konary, tak samo można kopać kamienie. O, zaraz wam pokażę kopanie, kopanie, nazwijmy to kopaniem kamieni. E, słuchajcie, tu na planszach widzicie, o, takie e, białe ringi. One na początku są zielone, ale jak wszystko już, e, em, wszystkie ringi zdobędziecie poprzez e, przejechanie po prostu przez nie, albo przelecenie właściwie bardziej, e, no to e, stają się białe. E, naturalnie dalej możecie tam zdobywać sobie punkty, natomiast tam do osiągnięć, jakby ktoś chciał, no to, to już jest to zaliczone. No i co, słuchajcie, może trochę wam pokazałem planszę. Aha, tutaj jeszcze naokoło zamku, jak to standardowo się dzieje, jest, słuchajcie, no fosa i w tej fosie też różne rzeczy tutaj się dzieją. Po prawej stronie macie wskaźnik turbo, który się wam sam automatycznie odnawia. Jest kilka komend, którymi można się witać. Można sobie tutaj, jak widzicie, od jeden do cztery klawisze wywoływać różne komendy. A ja, słuchajcie, zamierzam wam zaraz pokazać jeszcze dwie metody na przeniesienie się z tej mapy do innego świata, tylko muszę tam, słuchajcie, dojechać. Nie biorę teraz specjalnie udziału e, w tych wszystkich misjach, bo z samych misji zrobię wam jeszcze jeden materiał. A teraz tylko chciałem wam jakby zaprezentować sam świat tej gry, po czym się tu jeździ. Dobra, już jesteśmy prawie na miejscu, gdzie chciałem dojechać, tylko no niestety moją ciężarówką jest to dosyć ciężkie. I teraz słuchajcie, Dojeżdżam właśnie do miejsca. Jeżeli znajdziecie na mapie sobie taki billboard, tam podjedziecie, naciśniecie H, to się możecie automatycznie teleportować gdzie chcecie na mapie. Tu już widzicie e, nazwy, ale możecie też przejechać do następnej planszy, za co oczywiście płacicie, takim sobie oto tunelem, ale to zobaczycie za chwilę. No to witam was ponownie. Druga plansza. E, uwaga, e, od razu wam zdradzę małego e, sekreta. E, za trafienie Mikołaja, dużego Mikołaja, jest osiągnięcie. Naturalnie ja już je mam zrobione. Jesteśmy, słuchajcie, na drugiej mapie, e, która jest, jak widzicie, e, Arktyką. E, też są te koła, przez które należy przelatywać, ale e, ta plansza jest świetna do tego, żeby sobie driftować, a dzięki driftowaniu e, poprawiacie sobie parametry samochodu. Ja e, no <laughs> generalnie już te auta mam wymaksowane bardzo, bo jak widzicie w lewym mniej więcej górnym rogu mam czterdziesty czwarty poziom gracza. E, za trafienie małych bałwanów chyba z tego co pamiętam nic nie było. Wy w międzyczasie widzicie skradnij koronę, e, czyli jeden z trybów. Tu sobie e, wjedziemy i zobaczymy, co się dzieje pod łodzią podwodną, a pod łodzią podwodną też jest życie. E, no co prawda nie jest tak ciekawie jak na zewnątrz, więc generalnie mówiąc wynoszę się stąd. Właśnie prawie mnie jakiś typek trafił, ale wiem, że tego może się nie powinno robić, ale to jest śmieszne. Jeszcze to są takie dźwięki, takie... E, uważajcie na te czerwone beczki, bo jak na nie najedziecie, to zaczynacie fruwać. Im szybciej to zrobicie, tym szybciej was wybija. Ale co jest, słuchajcie, świetne w tej grze? Tutaj ma znaczenie, czy jedziecie małym, lekkim, sportowym samochodem, czy dużym, ciężkim. A tych samochodów jest od groma, co zobaczycie na jednym z moich filmów, ale jeszcze muszę dokończyć maksowanie dosłownie ostatnich samochodów, których mi brakuje. Plansza kolejna, świetna, rewelacyjna. Jest tutaj kilka smaczków, które wam pokażę w osobnym filmiku, ale to spokojnie. Nie patrzę teraz na to, że przegrywam, bo już mam tyle tych turniejów wygranych, że po prostu co tutaj, to już nie ma dla mnie znaczenia. A ja myślę, że pokażę wam teraz jeden ze sposobów, gdzie można się przenieść Mamy znowu billboard, ale patrzcie, tutaj. O nie, o nie, o nie, o nie. Nie, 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 nie rób mi tego. No. Małe auto z małymi kółeczkami i, i mamy mały problem. E, dobra, rozpędzamy się. Byle nie za bardzo, byle nie za bardzo. Dobra, trafiliśmy. I jak tu sobie traficie, to podróżujecie. Ta-da-da. No, płyniemy. Go, go, go. Okej. No to papa, widzimy się za chwilę. No i witam was ponownie. Tym razem jesteśmy e, na kolejnej już trzeciej planszy i zarazem prezentuję wam inny typ pojazdu, takiego autobus szkolny, którym chyba każdy by się chciał przejechać. Nawet mógłby być tylko pasażerem, chociaż wolałbym takiego monster trucka poprowadzić. Ale słuchajcie, zawsze e, opowiadam wam e, o kilku rzeczach. Jeżeli chodzi e, o osiągnięcia, to ta gra e, ma więcej niż jej e, druga część poprzednia, bo aż pięćdziesiąt pięć. Zresztą od drugiej części też zrobię na pewno materiał. Miałem od niej zacząć, no ale e, ta gra mnie tak wciągnęła, mam na niej nabite no już no naprawdę trochę sporo godzin jak na tego typu gierkę. E, I czym się charakteryzuje ta plansza? Że tu macie takie e, możliwości jakby powietrznych wędrówek. E, nie tylko jeździ się tam gdzieś po tych wszystkich... E, no właśnie, zapomniałem, że tam trzeba było skoczyć. Ta da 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 da. Ale zaliczyliśmy za to piękny lot sobie. E, no i dobra. pięćdziesiąt pięć osiągnięć, tak? E, da się naprawdę większość zrobić. Jest kilka takich już tryhardowych, które ewidentnie nie są, że tak powiem, e, myślę, dla dzieciaków do zrobienia, bo ta gra może się wydawać, że jest dla dzieciaków, ale uwierzcie mi, uwielbiam gry samochodowe, jak już mam nadzieję to wiecie z oglądania mojego kanału, a jak nie, to wam właśnie przypomniałem. I czasami tacy tu się driverzy trafiają, że no jest, słuchajcie, grubo, naprawdę jest grubo. E, no ale dobra, ja już wam tak trochę pokazałem góry, trochę pokazałem dołu, e, to powiem wam e, coś o cenach tej gry. W tej chwili na e, przecenie, która na Steamie e, się znajduje, e, jest za czterdzieści trzy złote i dziewiętnaście groszy. Natomiast regularna cena tej gry to siedemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. No myślę, że nie jest to mało, ale naprawdę gra jest świetnie zrobiona. Ma tam jakieś swoje e, niedociągnięcia i jestem jakby ich świadom. E, spróbujemy sobie tutaj pogonić gościa.
No nie no, jeśli myślał, że się tam schowa, to się myli. No i kto ma teraz koronę? No z powrotem on. No bez hec. Dobra, mamy koronę. No, już jej nie mamy. Ale tu nie o koronie, bo o tym będzie e, osobny filmik i wtedy się będę starał. E, siedemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dziewięć albo czterdzieści trzy dziewiętnaście. Naturalnie no, warto sobie grę dodać do, e, do obserwowanych, jeżeli byście chcieli czekać na jakąś większą przecenę. Natomiast słuchajcie, w keyshopach, jeżeli się nie boicie takich sklepów, bo one mają różną, uważam, reputację, jest ta gra do kupienia już za jakieś trzy cztery złote, no w zależności który keyshop. No, o, wiedziałem, że mi wjedzie pod koła. Tu na tej planszy też macie taki, że tak powiem, wodne miejsce, gdzie tam można się zanurzyć. No ale ja przy okazji, że uciekam, no to wam coś tu jeszcze pokażę. Warto... Czyżby, czyżby, czyżby się kroiła wygrana, ale jeszcze nie mówię hop, bo... Bo jeszcze nie wygrałem. Dwie sekundy, no to już mamy zwycięstwo na antenie. Tak, tak, wiem, jestem świetny, ale możecie mi to napisać w komentarzu, albo napisać, co myślicie o tej zajefajnej gierce. Eee, słuchajcie, ta gra u mnie jest w konkursie do wygrania. Co trzeba zrobić? Napisać komentarz, e, który wybiorę e, i powiadomię w komentarzu zwycięzcę o wygraniu, więc myślę, że warto się starać. E, a my co? My się chyba za chwilkę zobaczymy w innym samochodzie na innej planszy. E, co tu jest warte zaznaczenia? Tu, wlatując do tej rakiety, można się teleportować na Księżyc i ja to wam spróbuję zademonstrować, żeby nie było, że e, na przykład tego nie potrafię. A nie jest to nic trudnego, tylko po prostu trzeba tu sprytnie sobie e, wyjechać po takim zawijasku. No i, i tam wskoczyć. Tylko trochę duży samochód sobie na to wybrałem. No ale przywitajmy się z Rambo. No niestety Rambo już zniknął. Okej, słuchajcie, widzimy się zaraz na następnej planszy, do której przenoszę się wykorzystując billboard. Naciskamy klakson, przypominam. I idziemy gdzie? Idziemy na Księżyc. Do zobaczenia, moi drodzy.
No i słuchajcie, jesteśmy. Tym razem dostałem coś w moim stylu, czyli takiego hot roda. Na jednej z plansz mieliście unikać czerwonych beczek, tu zdecydowanie unikajcie żółtych, ale to każdy z was szybko się o tym zorientuje. Słyszeliście, jak ufoki gadają? Uwaga! Mam nadzieję, że to się ładnie nagrało, ale oprócz ufoków mamy tu jeszcze Mayday ratunku e, takich typów. Ta plansza moim zdaniem jest najmniejsza, e, chociaż jak widzicie jest tutaj bardzo dużo ramp na niej, e, bardzo dużo możliwości, e, żeby sobie poskakać, porobić jakieś fikołki na zadania. I piękne lądowanie, telemark niczym Adam Małysz, tak wiem. Pokażę wam tutaj jeszcze jedną rzecz. Generalnie na tej mapie jest e, chyba najtrudniejsze miejsce do e, tego, żeby e, zdobyć jedną z ostatnich takich znajdziek, że tak powiem. E, bo poza tym, że jak widzieliście, jeździ się po dole, to na obrzeżach są też, e, są też tutaj takie miejsca. Aha, o czym jeszcze nie wspomniałem. Jak taki znaczek znajdziecie, to go zbieracie. Ja naturalnie go już mam zebranego, bo e, no akurat e, go zebrałem. No dobra. Co powiecie na zwycięstwo? Jeżeli będzie to sportowy wyścig, że nikt mnie nie zepchnie, e, to to jest e, konkurencja, w której ciężko mnie pokonać, bo then I'm good, jak to Duke Nukem mawia. Wyścig jest szybki, więc zdecydowałem się, że przy okazji wy sobie zobaczycie trochę planszę. Oj, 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 oj. Eee, a ja się chwilę zabawię. Aha, no i możecie sobie jeszcze oglądać, czy was ktoś goni. E, naciskając klawisz odpowiedzialny za znak zapytania, albo sobie możecie porozglądać się na boki, używając klawiszy, klawisza, to nie było mądre, używając klawiszy tych strzałek takich e, ostrych, kanciastych, nie wiem jak się to tam fachowo mówi. E, ja tutaj muszę przypilnować troszeczkę zwycięstwa, bo już nie chciałbym go wypuszczać z rąk. No jak widzicie, wymaksowane auta na Księżycu właściwie one nie jeżdżą, one fruwają. Meta. Czasami się, no, można powiedzieć, niefajnie bawiłem w trollowanie graczy. O, właśnie go trafiłem.
E, ale akurat do trollowania to mam nie najlepsze auto. Chyba nie będzie mnie miło wspominał, bo przeze mnie nie, nie wygrał, e, znaczy nie zajął drugiego miejsca, bo wygrać ze mną nie miał szans. No i e, poza tym, że tu możemy tam, tam widzicie te skały? Tam trzeba wylecieć do góry. Wiem, wydaje się to trudne, ale zaufajcie mi, że jest to możliwe. Dobra, weźmiemy sobie jakąś skrzyneczkę dla kaski, chociaż e, już mam czterysta patyków. No jest to całkiem sporo. Różne te sztuczki, jak widzicie, możecie sobie robić. O, sorry, ufoczek, że cię trąciłem. Aha, takie większe kamienie na księżycu też możecie sobie strącać. A ja... Tu, du, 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 du. Przy okazji, tu była e, kolejna ze znajdziek. E, no więc co? A, za to też jest osiągnięcie. Ale to taki szczegół. Chyba strzelę poradnik, bo naprawdę tą grę bardzo, bardzo lubię. Jest po prostu świetna. I naprawdę możecie przy niej spędzić dużo, dużo czasu. Pamiętajcie o konkursie, komentujcie, lajkujcie, polecajcie mój kanał, mój film. I do zobaczenia w kolejnych materiałach z tej gry, bo one będą, one muszą być, bo po prostu ta gra jest fantastyczna. Jestem zajarany tą grą e, i nie mogę się od niej po prostu oderwać. I believe I can fly. No dobra, więcej wam nie będę śpiewał. Słuchajcie, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Ja nie biorę udziału w tym konkursie, bo to nie było moim celem. Chciałem wam pokazać tą planszę. Jest jeszcze jeden tryb z czołgami, ale z tego też będzie osobny materiał, żeby was nie zanudzić jednym filmem. Myślę, że plansze, auta e, są przeróżne. Jest ich około pięćdziesięciu, bo teraz już wyleciało mi to wszystko z głowy, e, ale żeby się na... trzeba się trochę napracować, słuchajcie, żeby zdobyć te wszystkie auta, uwierzcie mi. Ale to sami o tym się przekonacie, jak będziecie w tą grę grać, o ile ją na przykład wygracie i wtedy nie musielibyście płacić tej kasiury. No dobra, no to ja się pożegnam widokiem e, tutaj mapki. Tu jest też rakieta, w którą można odlecieć.
No ale może nie będę odlatywał. No dobra, autem trochę polatam. Okej, słuchajcie, Angel six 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 gra Crash Drive trzy. E, zachęcam was jeszcze raz do tej gry i do zobaczenia już w następnym materiale z tej gry i nie tylko. See you, nara. Hej.